Jeżeli szukasz treningu pod narty i snowboard, to dobrze trafiłeś, bo mam dla Ciebie nagrany cały materiał przygotowujący Twoje ciało pod sporty zimowe. Sprawdź to.
This is how legends are made.
Siemano, z tej strony Sebastian Twardowski, a to jest kanał Twardy Trener, na którym znajdziesz mnóstwo informacji, jak zbudować swoją wymarzoną sylwetkę. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Ci, jak przygotować się do sezonu narciarsko-snowboardowego przy wykorzystaniu taśm TRX. Zaczniemy sobie od aspektu siłowego, aby wzmocnić mięśnie czworogłowe oraz mięśnie pośladkowe. Idealnie do tego nada się ćwiczonko pistol squat, czyli przysiad na jednej nodze. Schodzimy sobie na dół, wolno, do góry, dynamicznie. Bardzo mocna praca czworogłowych i mocna praca mięśni pośladkowych. Jeżeli chodzi o zakres powtórzeń, proponowałbym Ci 3 serie po 6 powtórzeń, pauza pomiędzy seriami między 45 a 60 sekund. Jeżeli będzie to dla Ciebie mało wymagające, zwolnij ruch opadający lub zwolnij ruch podnoszenia się do góry. Kolejnym ćwiczonkiem, mega ważnym, tym razem na mięśnie przywodziciele i odwodziciele, będzie przysiad do boku, side squat. Wchodzimy sobie w taśmę jednonóż i tak, pomału do boku i wracamy. Do boku i wracamy. Są to często mięśnie zaniedbane, a przy nartach i snowboardzie są bardzo mocno zaangażowane. Także warto się tutaj przygotować. Jedna, druga noga serii też 3, zakres powtórzeń między 8 a 10. Zwiększy też naszą siłę i wytrzymałość mięśni. Kolejnym ćwiczonkiem, tym razem na grupę mięśni kulszowo-goleniowych oraz łydki. Zejdziemy sobie na dół. Wchodzimy sobie piętami w taśmę.
Tyłek do góry i teraz tak. Dociągamy sobie na maksa pięty w stronę pośladków, unosząc lekko biodro do góry. Dynamicznie uginamy, wolno prostujemy. Dynamicznie uginamy, wolno prostujemy. 3 serie po 10-12 powtórzeń. Jeżeli chcesz sobie to ćwiczonko troszkę utrudnić, zwolnij ruch prostowania nóg. Mięśnie kulszowo-goleniowe są mocno zaangażowane przy nartach i snowboardzie. Jeżeli one są silne, są mocne, chronią kolano przed kontuzjami, gdyż po prostu mięśnie kulszowo-goleniowe trzymają m.in. więzadło krzyżowe. Także warto sobie je wyćwiczyć. Kolejnym ćwiczonkiem, tym razem dorzucimy troszeczkę dynamiki oraz wytrzymałości mięśniowej. Będą to przeskoki. Wchodzimy sobie w wykrok i skaczemy hop. Dynamicznie. Od razu można połączyć z drugim ćwiczonkiem. Zrobimy sobie w super serii. Będą to wspięcia na łydki. Czyli stajemy sobie pod kątem. Wspinamy się na palce i na dół. Hop i na dół. Hop i na dół. Hop i na dół. Trzy serie, zakres powtórzeń po 20, czyli 20 przeskoków, 20 wspięć na palce. Przygotowujecie też to do przeciążeń związanych z zjazdami na stokach, gdyż są to sporty dynamiczne i wszystko się szybko dzieje. Także jest dużo przeciążeń, przeskoki bardzo fajnie nasze ciało przygotują. Kolejną ważną grupą mięśni, które są mocno zaangażowane przy sportach zimowych, są to mięśnie brzucha, a dokładnie skosy brzucha i cały korpus. Aby je wzmocnić, zaczniemy sobie od TRX ABS Cross, czyli zejdziemy na dół, Ręce proste. I tak obunóż kolanami przechodzimy sobie do jednego łokcia. Wracamy i do drugiego. Hop. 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 Starajcie się mocno angażować mięśnie brzucha.
We have some fabulous live music later on, but right now, here's the kind I prefer.
Od razu w super serii połączymy sobie z drugim ćwiczonkiem. Będzie to deska boczna, czyli robimy tutaj zakres powtórzeń między 10 a 20, zależy jak mocno jesteś wytrenowany. I przechodzimy sobie od razu do deski bocznej, czyli tu, hop. I trzymamy.
Faithful and brave.
Między 10 a 30 sekund. Pół minuty pauzy, lecimy znowu na skosy i przechodzimy sobie od razu na drugą stronę. 4 serie, zakres powtórzeń między 10 a 20 i tak samo między 10 a 20 sekund, jeżeli chodzi o deskę boczną. Mając zbudowaną siłę oraz wytrzymałość mięśniową, warto też zadbać o kondycję. Idealnie się sprawdzi do tego iBike, albo bieżnia, albo rowerek. Interwały 30 sekund pracy, 30 sekund lekkiej pracy, zakres powtórzeń między 5 a 10. Zobaczcie, jak to wygląda. Wchodzimy sobie na e-bike'a. Jedziemy 30 sekund mocno i 30 sekund lekko. Od 5 do nawet 10 serii, jeżeli jesteście osobą wysportowaną. Idealnie sprawdzi się, aby zbudować swoją kondycję. Trening, który Wam przed chwilą zaprezentowałem, jest to idealny sposób, żeby przygotować swoje ciało pod sporty zimowe, ale jeżeli chciałbyś spersonalizowany plan treningowy pod swoje możliwości, odezwij się do mnie na stronkę www.twardytrener.pl i nawiążemy współpracę.
Jeżeli podobał Ci się materiał i chciałbyś więcej tego typu filmów pod inne sporty, napisz w komentarzu, co Cię interesuje, a ja chętnie coś takiego dla Was przygotuję. Sprawdzajcie moje social media, dawajcie lajki, komentarze, subskrypcje i najważniejsze, pamiętaj, musisz być twardy. Pozdro.